Witajcie serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. No i jak zwykle mam dla Was pewne takie treści, które zaczerpnąłem z artykułów w internecie. Wiem, wiem, <laughs> miałem być w Cieszynie i wrócić z Cieszyna, ale czekajcie, muszę mikrofon poprawić, to może stuknąć trochę. O, ale wiecie co? Dzisiaj rano wstałem i byłem, teoretycznie znowu już byłem prawie gotowy, natomiast znowu nie czułem takiego flow. Po prostu, kiedy przeanalizowałem swoje samopoczucie, to perspektywa jechania na drugi koniec Polski napawała mnie takim wstrętem i niechęcią. Natomiast zostanie w domu bardzo fajną perspektywą spędzenia wolnego czasu. No więc zostałem, ale spokojnie, mam jeszcze tydzień przed sobą, no to myślę, że zdążę. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić moimi przemyśleniami na temat nowej linii tramwajowej, którą otwarto w Krakowie. Ma to być linia na Górkę Narodową. Górka Narodowa to jest, słuchajcie, takie peryferie Krakowa, <laughs> że do niedawna jeszcze w ogóle nikt tam nie jeździł, no poza ludźmi, którzy tam mieszkali, nielicznymi, bo tam po prostu nic nie było, poza Poprawczakiem, jednym z większych. Linia na Górkę Narodową, że tak powiem, już w pierwszy dzień swojego działania zaliczyła dwie bardzo poważne wpadki, mianowicie ruch tramwajów został zatrzymany dwukrotnie, pozornie nikt nie wiedział dlaczego. Potem wyjaśnił to pan dyrektor Zikitu, ale zanim do tego doszło, to pan radny Łukasz Gibała stwierdził w swojej wypowiedzi, że jest to bubel za 600 milionów złotych. No, osobiście w żadnym razie nie bronię Zarządu Infrastruktury czy ZIM-u. No, ale tak się zastanawiam, kiedy to czytam, czy pan radny Gibała posiada przygotowanie merytoryczne w dziedzinie na przykład urbanistyki, czy zna się na tramwajach, czy zna się na budowie infrastruktury komunikacyjnej, czy jest w tych tematach na tyle merytorycznie przygotowany, aby mógł stwierdzić, że coś jest bublem lub nim nie jest.
Ja bym osobiście stawiał pytania zupełnie innej natury na miejscu pana Gibały. Na przykład, w jaki sposób zostało wydatkowane te 600 milionów i jak zostało rozliczone. On jako radny jak najbardziej może to robić, a nawet moim zdaniem powinien. Natomiast jak wyjaśnił dyrektor ZIM-u, zatrzymanie tramwajów miało związek z tym, że nastąpiło przeciążenie sieci i automatyczne systemy zabezpieczające <laughs> odcięły zasilanie. Dlaczego tak jest? Ano pewnie dlatego, że tramwaje typu Krakowiak, które jechały na tej linii, to właśnie te tramwaje dosyć ładne, chociaż moim zdaniem w Warszawie tramwaje są ładniejsze, bo są czerwono-żółte i jakoś tak ładniej moim zdaniem wyglądają. No więc Krakowiaki pobierają, są dużo większe i cięższe niż takie starsze modele tramwajów. To ja to tak sobie wyobrażam, chociaż nie jestem fachowcem. I moim zdaniem pobierają dużo więcej prądu, no więc sieć była przeciążona. To jest, moi drodzy, tak samo jak w domu. Jak sobie wszystkie urządzenia domowe podłączycie do jednego gniazdka, no to awaria sieci elektrycznej w mieszkaniu gwarantowana. Podobnie jest, jak sądzę, z siecią, z trakcją tramwajową. Natomiast zastanawiam się, dlaczego nikt z ludzi, którzy znają się na projektowaniu takich rzeczy, z inżynierów na przykład, czy jakichś fachowców właśnie w ZIM-ie zatrudnionych, nie wpadł na to, że taka sieć nie wytrzyma obciążenia związanego z eksploatacją krakowiaków. Moi drodzy, to powinno zostać przewidziane. Przecież dane techniczne tramwajów typu Krakowiak są znane. Wobec powyższego szło obliczyć, jakie przeciążenie sieci one spowodują. To nie jest jakiś ósmy cud świata, który wymagałby Nagrody Nobla. Znowu po raz kolejny ktoś czegoś nie wziął pod uwagę, ktoś czegoś być może nie dopilnował. No i stał, jak to mówi znane przysłowie, miało być super, a wyszło jak zwykle. No, ja osobiście nie widziałem jeszcze tej nowej trasy, bo szczerze powiem, nie mam po co jechać na Górkę Narodową. Już parę razy byłem w życiu i nie ma tam nic aż takiego fajnego, żeby to trzeba było oglądać. Tak więc raczej może przy okazji zobaczę, jak te tramwaje wyglądają. Znaczy, bo jak wygląda tramwaj, to wiem, ale jak wygląda ta trasa.
I w sumie zastanawiam się, co by się stało, gdyby nie było tych zabezpieczeń, które odcinają napięcie, kiedy sieć jest przeciążona. Może na przykład kable by się spaliły, albo nie daj Boże, coś by się zapaliło, albo by kogoś kopnęło. Także może dobrze, że takie tramwaje, jeżeli pobierają za dużo prądu, to że sieć jest w ten sposób zabezpieczona. Powiem Wam tak, moi drodzy, że wiele inwestycji realizowanych w mieście, czy w Krakowie, bo o tym mieście mówię, w ostatnich czasach to są projekty jeszcze bardzo, bardzo stare, jeszcze sprzed wojny niektóre. Przez wiele lat istniały tylko na papierze, natomiast potem zaistniały w rzeczywistości. Ktoś je wybudował i obecna władza teraz przedstawia je jako swoje koncepcje. No ale nie czepiajmy się, no dobrze, że w ogóle jest. Jeżeli chodzi o tramwaje w Krakowie, to raczej oceniam ogólnie je bardzo pozytywnie. Mamy bardzo dużo nowoczesnych tramwajów, są bardzo wygodne. Krakowiaki są klimatyzowane, także jak jest gorąco, to można sobie jechać w komfortowych warunkach. Są tam złącza USB, w których można sobie za darmo podładować telefon. W każdym tramwaju jest automat do sprzedaży biletów, także jeżeli ktoś jest na tyle roztargniony, że wsiądzie do tramwaju bez biletu, to może sobie w tramwaju kupić. Ja pamiętam jeszcze, moi drodzy, takie tramwaje, które jeździły w Krakowie w latach 70. Tramwaje z wyglądu takie raczej bardziej kanciaste i siedzenia w nich nie były z tworzywa sztucznego, tak jak później, tylko były to takie ławeczki zrobione z listewek. Bardzo jazda tym tramwajem to, słuchajcie, nie była wygodna, bo po pierwsze ławka była twarda, po drugie listewki były pomalowane jakimś takim lakierem bezbarwnym i były w związku z tym śliskie, a zatem jak się było lekkim, tak jak ja kiedy byłem dzieckiem, <laughs> tak naprawdę ja kiedyś byłem lekką osobą, to kiedy tramwaj przyspieszył albo zahamował, w zależności od tego, w którym kierunku twarzą siedziałem, to zsuwałem się z tego siedzenia. No i te tramwaje były praktycznie w ogóle nieamortyzowane, szarpały, trzęsły.
Podobnie było z autobusami typu Ogórek. One z kolei miały taką właściwość, że koło kabiny kierowcy był taki silnik, który był ulokowany powyżej poziomu podłogi w kabinie, przykryty taką kopułą okrągłą, przypominającą w kształcie odwróconą do góry nogami wannę. I kiedy silnik pracował, to ta pokrywa od silnika się bardzo nagrzewała. Latem to była istna mordęga, natomiast zimą matki zawsze, moja mama również i w ogóle wszystkie matki, które podróżowały ogórkiem, sadzały dzieciaki na tej pokrywie <laughs> silnika. Było to przyjemne, bo w krótkim czasie można się było rozgrzać. Trzeba tylko było uważać, żeby z niej nie spaść. No i moi drodzy, podsumowując, dobrze, że Kraków się rozbudowuje, dobrze, że powstają nowe linie tramwajowe, bo nie każdy ma samochód, nie każdy chce mieć. Ja na przykład nie chcę, bo ledwo widzę i ledwo słyszę, a do tego mam skłonności do zamyślania się i do bycia roztargnionym, więc raczej uważam, że nie jestem materiałem na kierowcę. No nie muszę być dobry we wszystkim. Więc z radością witam nowe linie komunikacyjne, bo mogę sobie wszędzie wygodnie dojechać. Co do krakowiaków, to zastanawiam się, jak tam działa zabezpieczenie takie związane z zamykaniem drzwi, ponieważ bardzo blisko mnie, czyli na rondzie Piastowskim, tramwaj człowiekowi uciął nogę. Jak to było? Człowiek, starszy mężczyzna po 60, wysiadał z tramwaju. Niestety pan motorniczy się pospieszył i przyciął mu rękę, po czym ruszył z przystanku i tramwaj wlókł tego człowieka. Starszy mężczyzna przez jakiś czas biegł za tramwajem, potem upadł, no i wciągnęło go pod koła, obcięło mu nogę. Teraz będzie kaleką do końca życia. Tłumaczenie ze strony MPK było takie, że tramwaje mają zabezpieczenia i jeżeli w drzwiach utknie coś powyżej 30 cm, to drzwi się automatycznie otworzą. Mam nadzieję, że tak jest, bo w tych starych tramwajach to nawet jak drzwi komuś przyczasnęły rękę lub nogę, to dało się te bez problemu wyrwać kończynę. Wiem, bo samemu kilka razy mi przycięło różne części ciała w starych takich tramwajach. Można było te drzwi również otworzyć. W trakcie jazdy wystarczyło szarpnąć za uchwyt, za tą poręcz albo kopa zasadzić i się otwierały. Najwyraźniej krakowiaki są bardziej hermetyczne. Dlatego, moi drodzy, od tamtej pory Kiedy jadę tramwajem, to uważam na to, żeby wysiąść sprawnie i żeby nie zostać przyciętym. Co nie zmienia faktu, że parę razy zostałem przycięty drzwiami. Raz w właśnie Krakowiaku. Na szczęście większość mojego pulchnego ciała znajdowała się wtedy wewnątrz pojazdu. Drzwi mnie tylko walnęły, że tak powiem, w miejsce, w którym plecy tracą swoją szlachetną nazwę. Poszedłem do pani, która prowadziła tramwaj i się grzecznie zapytałem, dlaczego mnie przycięła drzwiami. To powiedziała, że to niemożliwe, bo to jest automatyczne, jest zabezpieczenie. No jasne, to może ja sobie wymyśliłem, a może się sam przyciąłem drzwiami, żeby tej miłej pani zrobić na złość. Kiedyś też również stałem sobie na pętli autobusu 501 nie na Struga, no tam przed zalewem. O, stoję sobie, stoję, wracałem, to było późno wieczór, wracałem z nad zalewu, bo poszedłem sobie zrobić zdjęcia kolorowych fontann. No i tak stałem i się zastanawiałem, moi drodzy, czy jechać do domu 501, czy sobie iść piechotą, bo wieczór był bardzo ładny. Poza tym tak się zastanawiałem, czy na pewno zrobiłem dobre zdjęcia fontanną, czy jeszcze wrócić. Tak czy siak stałem sobie w pobliżu pętli i się zastanawiałem. Wtedy na pętli stały dwa autobusy. Jeden z panów kierowców powiedział, żebym się pospieszył, bo mi autobus ucieknie. Więc grzecznie mu odpowiedziałem, że nie jego sprawa, czy ja zdążę na autobus, czy nie. I stoję sobie tutaj i będę sobie tu stał, jak długo zechcę. I nie potrzebuję jego pozwolenia ani jego rady. I ten pan, moi drodzy, bardzo się zdenerwował i zwyzywał mnie najgorszymi wyrazami, zarzucając mi, że jestem nieuprzejmy. Wierzcie mi, że nie byłem. Bo gdybym był nieuprzejmy, gdybym był chamem i prostakiem, to zapewne przemawiałbym takim samym językiem jak on. Ogólnie no, nie każdy miał to szczęście, że jest człowiekiem kulturalnym. Żałuję tylko, że nie miałem wtedy pod ręką komórki, bo bym nagrał jego zachowanie. Następnie bym to wysłał do MPK i zmusiłbym go, żeby nagrał film, w którym przeprasza mnie klęcząc na kolanach. I następnie ten film bym wrzucił na YouTube'a. Oczywiście za jego zgodą, bo wziąłbym od niego oświadczenie, że się zgadza. A jeżeli by się nie zgodził go podpisać, no to bym napisał skargę do MPK, a jeżeli by się zgodził, to byśmy się dogadali. Bo, moi drodzy, nic tak nie bulwersuje jak brak kultury i agresja nieuzasadniona.
W związku z tym, czy ktoś by się zapytał: Łukaszu, a czy co byś powiedział, gdybyś ty był w sytuacji, że ktoś by zażądał, żebyś go przeprosił, jakby ci wtedy było? No, to powiem wam z doświadczenia, że byłoby mi wtedy bardzo nieprzyjemnie i wielokrotnie, znaczy kilkakrotnie w życiu byłem w sytuacji, że musiałem kogoś przepraszać. No i jeżeli uznałem, że rzeczywiście warto przeprosić, no to przepraszałem. Może nie szczerze, ale przy świadkach. Bo jak się popełni błąd, to trzeba potem przeprosić. No dobra. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę miłego reszty dnia. Zależy, w której oglądacie to poranka albo popołudnia. Pozdrawiam, Strzałka.